Kompleksy sportowe, strefy wypoczynku, place zabaw, parkingi, a od dwóch edycji również wydarzenia kulturalne, festyny i warsztaty. Te i wiele innych przedsięwzięć udało się zrealizować dzięki Kieleckiemu Budżetowi Obywatelskiemu. Przez ostatnie lata wspólnie zmienialiśmy nasze miasto. Wkrótce kolejna ku temu okazja. Startuje dziewiąta już edycja Kieleckiego Budżetu Obywatelskiego. Od 4 do 25 maja potrwa proces zgłaszania projektów.
Budżet obywatelski to wspaniała idea, która pokazuje, że Kielczanie mogą i chcą mieć wpływ na swoje otoczenie. Doceniając ich inicjatywy, zwiększyliśmy w tym roku kwotę na realizację takich zadań, takich inicjatyw. Będzie to 7 800 000 złotych.
Na realizację zadań inwestycyjnych dużych przeznaczono 4 500 000 złotych, zadań inwestycyjnych małych 2 miliony złotych oraz 500 tysięcy złotych na tzw. zadania nieinwestycyjne. Nowością są w tym roku projekty zielone, na które przeznaczono 800 tysięcy złotych.
W ostatnich latach znacznie wzrasta świadomość ekologiczna mieszkańców. Widzimy, że Kielczanie bardzo chętnie zgłaszają projekty, które mają dbać o nasze naturalne środowisko i modernizować tereny zielone. Dlatego wprowadzamy w tym roku dodatkową kategorię projektów zielonych. Chcemy ułatwić realizację takich projektów i zainspirować mieszkańców do zgłaszania właśnie ekologicznych zadań.
Regulamin tegorocznej edycji oraz porady dotyczące przygotowywania wniosków dostępne są na platformie Idea Kielce. Lista wszystkich zgłoszonych propozycji zostanie opublikowana 28 maja. Głosowanie wystartuje 27 września i potrwa 2 tygodnie. Jeśli nic nie stanie na przeszkodzie, zwycięskie projekty tegorocznego budżetu obywatelskiego poznamy do 15 października.